Więc zasadniczo i pobieżnie można by powiedzieć trywialna historia, gdzie jako wolny człowiek wchodzisz w interakcję nowych światów, nowej rzeczywistości, zmuszony do tego, żeby wziąć odpowiedzialność za swoje życie, wziąć w ręce swój los. Koniec z mrzonkami, koniec muzykowania, bo jak dotychczas, czy tam wcześniej, sensem życia była tylko i wyłącznie muzyka i cały świat krążył i był połączony tylko i wyłącznie z tą muzyką. Wszelkie marzenia, fantazje oparte o muzykę. I po tym wszystkim wejście w biznes, gdzie na moje nieszczęście się sprawdzałem. Co spowodowało, że można było w tą falę wejść i oddać całego siebie po to, żeby w zasadzie robić pieniądze, w tym celu, by realizować swoje fantazje, swoje marzenia. I to był taki moment, gdzie człowiek zapomina o tym, że przestaje uśmiechać. Ten moment tego pędu. Wielu ludzi to zna, wielu ludzi to czuje, wielu ludzi to przeżywa. Wielu ludzi się z tym męczy, wielu ludzi o tym nie wie, że się z tym męczy. Ale uśmiech z twarzy znikł. I praktycznie jako muzyk, jako rzeźbiarz, jako malarz umarłem. Zabiłem w sobie te momenty swojej pasji. To brzmi jak wyznanie anonimowego melancholika, anonimowego alkoholika, ale tak jest, bo w pewnym momencie zatrzymałem się po 10 latach, po 12 latach biznesu, gdzie zrozumiałem, że jestem wyzuty z emocji, jestem zapędzony jak szczur do roga, gdzie Nie mam marzeń, jako że przestałem realizować swoje pasje. I po tym wszystkim, gdzie zrozumiałem i dotarło do mnie, że jeśli się jest w czymś dobrym, jeśli są rzeczy, które ci sprawiają przyjemności, to nie wolno ich odkładać na bok. I zasadniczo Laboratorium Dźwięku Uśmiech Boga jest wulkanem moich pasji. Jest rzeźba, są malunki na ścianach, jest muzyka, jest scena przygotowana do koncertów i przychodzi ten moment, no w tym momencie kryzysowy, prawda, gdzie samemu to buduję, samemu robię salę, samemu wszystko samemu. Zdarzają się ludzie, którzy czasami przyjadą weekendami pomóc, a nadchodzi taki moment właśnie tego kryzysu, w którym się znajdujemy, gdzie nie jest łatwo z pieniędzmi i teraz jest taka sytuacja, co zrobić? Realizować swoje pasje, czy znowu wskoczyć w biznes? Nie łatwo komuś powiedzieć, że chłopie, siedzisz w biznesie, wyskocz, realizuj swoje pasje, jednak nawet jeśli człowiek ma w sobie potencjał, w sobie ma tą siłę, żeby coś zrobić, tak naprawdę jakieś pieniądze są potrzebne. A więc jest pytanie, po co to robię, nie? Że to nie jest tak, że sobie porzeźbiłem, pobudowałem kominki, zrobiłem scenę, gdzie w tej sali może być 60 osób na przykład. Następna się buduje, która jest dopiero szkieletem. I że to robię dla siebie. I z racji tego, że nie robię tego dla siebie, jako że Laboratorium Dźwięku powstało pierwotnie dla dzieci. Z tego, żeby tutaj robić taką turystykę edukacyjną, gdzie za pomocą 100 instrumentów, które tutaj posiadam, pokazania w jakiś sposób, jakiejś cymatyki od tej strony, w jaki sposób porusza się dźwięk, w jaki sposób reaguje, ale przede wszystkim pograć z tymi dzieciakami, pokazać im, że jest coś takiego, że stary chłop może nagle jak dziecko tutaj zrobić pudum, pudum, tetam, ketam, tetam i z tego można po prostu zapętloną zrobić muzykę. Tak naprawdę takie marzenie, żeby ze 100 dzieciaków, które przyjadą, jednego zarazić, nie? Na to, żeby po prostu pokazać, bo w zasadzie co można więcej, nie? Zarażać tą pasją. No tylko fakt, że żeby zarażać pasją, trzeba swoją kultywować. A żyjemy w czasach, że żeby ją kultywować, trzeba mieć możliwość z niej żyć. I ten dylemat, to miejsce, ten moment i tak ciężka sytuacja, że teraz ja do jakiegoś obiektywu coś takiego mam powiedzieć, nie wiem, na zasadzie żebrać, na zasadzie poprosić. Ale chyba nie o to chodzi, dlatego przełamałem w sobie siebie i sprzedaję dalej tą fantazję. Ja to robię dla muzyków, ja to robię dla ludzi, ja to robię po to, żebyśmy mieli miejsce, gdzie możemy w fajnym towarzystwie usiąść, pograć, żeby to nie kosztowało wszystko tyle, ile musi kosztować, żeby budować ten pewien taki, tą swoją fantazję tak naprawdę, bo to jest taki choćby serce całego mechanizmu, który ja to nazywam wioską rzemieślników, gdzie chciałbym żyć z ludźmi, którzy są przepełnieni pasją, a do tego wszystkiego mają ochotę coś zrobić, nie tylko o tym opowiadać. Dlatego w ten sposób myślę, że może to jest pomysł. Tak sobie pomyślałem. Żeby poprosić, żeby wejść w pewien układ może nawet. Zbudujmy to razem. Nie chodzi o to, żeby mi tam zasponsorować w ogóle coś, bo to w żadnym wypadku znam swój charakter, jestem człowiekiem czynu, a więc zwykle się odwdzięczam. I to jest taki projekt wdzięczności. Miło by było, a myślę, że ci, którzy będą tym zainteresowani, na pewno z tego skorzystają. I ja to sobie nazywam, to jest takie nasze miejsce. Nie czuję tego, żeby to było moje miejsce, jako że te wszystkie rzeźby, te rzeczy, ta sala, te instrumenty, tak naprawdę to wszystko żyje tylko wtedy, jak tutaj są ludzie. I to jest chyba kwintesencja tej historii. Bez ludzi samemu to jest pustka.